Jo, siemanko, z tej strony Kacper. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym <laughs> odcinku Urbex. Yy, właśnie wchodzimy do takiej szopy. Yy, no, to co, zaczynamy, kamerzysta? No to tak, idziemy, nie? Tylko żeby się nie wywaliło. Nie problem. O ja pierdolę. No więc tak, są schody jakieś stare, nie? I wali się ogólnie, ale to walić to. Kamerzysta jest takie. Yy, no więc tak, tutaj mamy jakieś torby i w ogóle, no. Jakaś bluza, oczywiście jakieś menela. Tutaj, tu też kolejne rzeczy, rzeczy, kurde, tu jakieś takie jaworowo, yy, jakieś materac, ło, jakiś materac, ale to na pewno się bo to jest zbyt twardy materac. No, tutaj mamy jakieś właśnie wiadro, tutaj buteleczka od piwa, tam coś jest, słoik jakiś, od, no, kamienie jakieś, wiadro, tutaj jest coś, jakieś wiadro, kolejna puszka. Yy, I tu nic nie ma, bo to jest chyba zamurowane, oj, sorry, zamurowane. Jakiś but. Jakiś but z żula, dobra. Jakieś spodnie, klapki. Wiadra znowu. Butelki. Yy, jakieś odwódki. No. Wszystkie jakieś kije tutaj są. Yy, gdzieś tu była zapadnia. Jakaś dziura, właśnie taka szkapa tutaj jest. I musimy tam postawić i wam pokazać, gdzie to jest, w jakim miejscu dokładnie. Tu mamy kolejną butelkę, jakieś kamienie, ciul wie co to jest. Tutaj jest jakiś dół, ale ciul wie co to jest właśnie. A to jest zasypane wszystko. Tutaj mamy jakąś skrzyneczkę właśnie. Słabą. Na jedno kopnięcie w sumie praktycznie się pozwala. Tutaj mamy od jakiegoś jedzenia. Tu jest jakiś but. Nie wiem co to jest, laczek. Tutaj mamy kolejny materac, tu nie kolejny butek. Kolejny materac, jo! Jo, siemanko! Ej, fajna trampa, mi się wydaje, że częściej kamerzysta, co ty myślisz? I jutro będzie też drugi odcinek z tego samego. Tutaj mamy po jakimś jedzeniu. Nie wiem co to jedzenie? Po jedzeniu? Jakieś rękawiczki? Jakieś ustaki, what the fuck? Co to jest? O! Yy, właśnie. Jakaś tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, jakaś yy, wódka. Proszę. To nie moja, nie piję. Na razie jeszcze. Tutaj jest jakieś coś było. Tutaj jest... Kamerzysta, chodź tu. To jest jakieś what the fuck? Co to jest? Kurde. To jest jakieś... Nie bardzo, no. Jakieś takie coś. Jakieś takie coś, jakieś... Co to jest? Sznurek? Sznurek to jest? To jest jakaś... Właśnie... To, y, foliówka, koszulka znaczy się. To jest jakaś paleta też, ale bardzo słaba już, bo stara widać. A tutaj coś jest, tutaj chyba był komin bodajże. Ta, to był komin, bo kurde, co to jest? Twoim zdaniem kamerzysta komin?
No, tutaj mamy wódeczkę kolejną. To właśnie jakieś... O, właśnie baniak po wodzie, właśnie jak ktoś tutaj pił dużo wody i bardzo dobrze. To jakiś worek na pyry, nie wiem, co to jest. Tu jest... Bo... Jakieś... Skiepy? What the fuck? Skarpetki? Może sobie przegarnę, nie no, żartowanie, przegarniam takie rzeczy żulskich. Tutaj kolejny worek na ziemniaki. Jakaś kołdra jedna, druga, kurczę. A jakieś tutaj jest. Kamerzysta? Jakieś trzy piętnaście, trzy złote piętnaście groszy? No to wygląda. Jakieś baniaki to jest na pokazałem już to buteleczka. Kamerzysta, chodź tu. Tam jest ciemno ogólnie teoretycznie. No i tutaj mam jakieś takie, nie wiem, patyki jeden, dwa, yy, jakieś... Ej, które pionowe, bo słabe, patrzcie to. Patrzcie to, patrz to, patrzcie to, widzowie. Ja na sumie walnięcie w to i się tak naprawdę rozwala, nie? Tutaj mamy to właśnie, ym, butelkę, znowu kolejny baniak. E, patrzcie, jak to jest ciemno ogólnie, patrzcie, jak to jest ciemno bez latarki, no. Tam jest wyjście, e, tam jest to, no. Chodź, komę. Tam jest mój kochany. To o, o, kolejne kurcze. Y, kol coś tam. Kolsburg. A jakieś piwko? No dobra. To teraz idziemy do góry, właśnie pokażę wam jeszcze coś. Wow! E, to, o, jakie spodnie w ogóle, żula, to, to jest to. Teraz wychodzimy, widzowie. No, to są właśnie ja. Macie moją twarz pokazaną. Kamerzysta na razie nie pokazuje twarzy, nie pokaże chyba. No i będzie lipa, nie? Trochę.